Next shipping of race Kulbacki. Następna wysyłka rasy kulbackiej. Gołębie do lotu.
Koledzy, jesteście live na wczorajszej wysyłce.
Pigeon for the race.
Gołębki już są u nowych właścicieli. Później nagram jeszcze osobne filmy.
Następna wysyłka, next shipping.
Gołębie, które wysłałem, każdego osobno z numerami. Jeżeli ty chcesz moje gołębie, zadzwoń na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście i tobie nagram film przed wysyłką. Wtedy nikt nie powie, że to nie są oryginały od rasy kulbackiej. U-, uważajcie, podróbki podrabiają moje adresówki i sprzedawają masowo te gołębie do Serbii. O tym będzie później kolejny film. Dobrali obrączki i adresówki różnego koloru, naciągają ludzi i oszukują. Oryginalne kulbackie tylko u Kulbackich. Moje gołębie się super spisują w polskich warunkach. Najlepsze mistrze różnych okręgów, mistrze Polski, najlepsze samice w Polsce, najlepsze roczne gołębie w Polsce. Wszystko po moich oryginalnych gołębiach. Spróbuj moje gołębie i będziesz chciał ich coraz to więcej. Gołębie nieskażone chemią, przed wysyłką wszystkie szczepię, zdrowe, silne, odporne gołębie, nieskażone tą obrzydliwą, paskudną i trującą chemią. Możecie u mnie zamówić oryginały Janssen, Moleman, Stichelbaut, Grondelas, Orleans, dwadzieścia jeden razy pierwszy konkurs. Na daleki dystans czempiony Dax, Pau, Orange, Barcelona Champion, ze starej krwi Kadet Witnos oraz aktualne gołębie, szpicowe konkursy na dalekich dystansach. Co tydzień mam wysyłki na cały świat, odbiór u mnie w domu i samego rana już u ciebie pod domem. Ekspres wysyłka. Oryginały od najlepszego hodowcy w Niemcach, mistrz narodowy, ostatnie jego dziesięć par u mnie w rozpłodzie.
Następne.
Oryginały powyżej pięćdziesiąt par od pięćdziesiątokrotnego mistrza oddziału, rekord w Niemcach. Wszystko u mnie w rozpłodzie. Naszykuję wam super materiał do rozpłodu i do lotów. I pomoc.
Kilkakrotnego mistrza okręgu.
Pomagam w lotach.
Też na moich gołębiach, najlepsza samiczka po moich oryginałach.
Już najlepsza w Polsce rocznie samica. Pozdrowienia, zrób abonament, wtedy się dowiesz więcej o tych pięknych gołąbkach. Bye my friends, subscribe my channel YouTube. Bye, ciao, Kulbacki.
Jeżeli potrzebujesz parki do rozpłodu lub młode do lotu lub do rozpłodu, zadzwoń na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Call me direct to my telephone number. We can ship to all parts of the world direct my Kulbacki pigeon around the world.
So, teraz wysyłam gołąbki. No I shipping young pigeon. These are my young all for the shipping. Teraz następna wysyłka, wszystko zostaną wysłane. Kilka sztuk wam pokażę teraz na filmie. Jeszcze przed wysyłką. Jego brat pięć razy pierwszy konkurs w Irlandii. In Ireland five first prize, his brother. And many more top champion, international champion, national champion. Around the world from my pigeon, around the world. In Germany, in Poland, in Sweden, in Norway, in Italy, by national champion, in Spain by champion, in Portugal, in Kuwait by many champions, in Dubai, in Iran and in Iraq, America by many champion, champion one of the race against over thirty thousand pigeons. In
Next shipping of Kulbacki Pigeons. Następna wysyłka rasy Kulbacki.
America by many champion, champion one of the race against over thirty thousand pigeons.